Siema, siema. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Tu jest takie pomieszczenie dziwne, tu ktoś może spać, nie będziemy wchodzić do pomieszczeń. Ale jeszcze was zabiorę do kurnika. To może być kurnik, ale nie jestem pewny. To chyba jest kurnik, tak, bo to są klatki, jest drabinka, na którym trzymały się kury. A idziemy teraz do kolejnego pomieszczenia. Tutaj. Tu może być jakiś garaż. Tu jakieś pomieszczenie domowe. To pierwsze, co te drzwi są, to jest łazienka. Albo wejdziemy. Tak, tu jest łazienka. I to tak ze środka wygląda. A teraz pójdziemy zobaczyć studnię życzeń. W lesie oczywiście, żeby mnie nikt nie wrzucił. <laughs> O, tak wygląda w środku. Jeszcze jest wiaderko w tym. I jeszcze zobaczymy piec. O, ciekawe, czy grzybów nie ma. <laughs> Bo ja w lesie jestem, tak. Oczywiście. Bo ja w tej chwili jestem w lesie. Bo mi kolega podesłał, co to za grzyb. Dobra, bo będą komentarze. Kuba, nie zajmuj się grzybami, tylko zajmuj się odcinkiem. Dzień dobry. A nie, muszę zapukać. Jest ktoś? Czy nie ma nikogo? Nie ma. Tu jest jakby taki piec. Jakbyście wiedzieli, co to może być, to piszcie. A jeszcze jedna rzecz tu jest za domem. O, muchomorki. Tu jest... Auć. Zabiłbym się. Tu są chyba ścieki. Bo to tak wygląda jak ścieki. I to tak od tyłu wygląda. A i dzisiaj będzie króciutki film. A i pozdrawiam oczywiście pod filmem Żadny Przygód. Jakbyś to oglądał, to mnie zachęciłeś do takich filmów. No, to pozdro i nara.